Lena patrzyła na Kostię, nie rozumiejąc, co on mówi. Kostia, ty chyba nie dosłyszałeś. Będziemy mieć dziecko. Nie, Leno, doskonale cię usłyszałem. Ale jest jedna poprawka, dziecko będzie twoje, a nie nasze. Mnie dziecko nie jest potrzebne, tak jak ty. Kropka. Lena chwyciła go za rękę. Kostia, co ty takiego mówisz? Przecież mówiłeś, że mnie kochasz, że się pobierzemy i będziemy szczęśliwi. Kostia wyrwał rękę i zaśmiał się. Jakaż ty naiwna. Komu ty taka jesteś potrzebna? Mówiłem to, bo ty nie byłaś temu przeciwna, a ja nie jestem przyzwyczajony do odmowy moich pragnień. Więc żegnaj, mogę dać trochę pieniędzy na rozwiązanie twojego problemu. Lena zrozumiała, że Kostia mówi poważnie. Kostia! Spojrzał na nią z uśmieszkiem. Co, Kostia? Powinieneś mieć własną głowę na karku i, szczerze mówiąc, nie interesuje mnie, co będziesz dalej robić. Mam swoje życie, ty masz swoje. A żenić się z tobą? Zaśmiał się. Przecież wiesz, że jesteś zbyt daleka od mojego kręgu. Lena nic więcej nie powiedziała, poczekała, aż Kostia skończy i wyszła. Ale nie wiedziała, dokąd iść. Wyrzucono ją z akademika, przerwała naukę, a mieszkanie, w którym mieszkała, wynajmował Kostia. Lena zawsze uważała się za odpowiedzialną osobę. Była przekonana, że w życiu wszystko powinno być na swoim miejscu. I dlatego nie miała chłopaków poza Kostią. On otworzył przed nią świat, o którym nawet nie śmiała marzyć. Wewnętrzny głos czasem przypominał jej, że nie można tak bezwarunkowo ufać innym, ale słuchając go, Lena nie mogła nie wierzyć Kostiowi. Na szczęście dotarła do mieszkania. Szybko zebrała swoje rzeczy, które zmieściły się w jednej torbie i wyszła na ulicę. Musiała znaleźć miejsce na nocleg. Ale okazało się to niełatwym zadaniem, ponieważ od dawna nie kontaktowała się z koleżankami, po co im ona, skoro tylko próbują coś udowodnić? Lepiej by było, gdyby jej posłuchali. Teraz musi szukać, gdzie przenocować. Boże, w co ja się przekształciłam? Lena usiadła na pierwszej lepszej ławce i rozpłakała się tak mocno, że nie zauważała, co się dzieje wokół niej. Pietrowa, co tu urządziłaś? Spektakl na całą ulicę. Lena ze zdziwieniem podniosła głowę i na chwilę przestała płakać. Przed nią stała Rakitina, starosta ich grupy i sąsiadka z akademika. Olga zawsze była surowa i poważna, ale dogadywały się całkiem nieźle. Ja nic nie urządziłam. Łzy znowu popłynęły po jej policzkach, ale Olga szybko powiedziała, dosyć. Chodź ze mną. To twoje rzeczy. Olga chwyciła torbę i poszła do przodu, nawet się nie oglądając, jakby nie dopuszczała myśli, że Lena mogłaby jej nie posłuchać. Lena poszła za nią. Gdy kierowały się w stronę akademika, zapytała, Olu, A może nie pójdę tam? Ola obejrzała się ze zdziwieniem, rozumiem, że nie masz gdzie indziej iść. Chodź, przenocujesz, opowiesz. Razem wymyślimy, co robić. Lena cicho westchnęła. Co można wymyślić? Nic. Rakitina uważnie wysłuchała całej historii i westchnęła. Nie będę ci czytać kazań, bo sama już wszystko zrozumiałaś. Powiedz, co zamierzasz zrobić z dzieckiem. Lena uparcie błysnęła oczami. Nic, jeśli nie znajdę tu pracy, wrócę do wsi i będę wychowywać. Rozumiem, tak myślałam. Trzeba szukać pracy z zakwaterowaniem. Jak to? Zwykle jako opiekunka lub niania. Na przykład do kogoś do dużego domu. Lena westchnęła. Kto mnie w takim stanie zatrudni? Cóż. Od razu nie musisz mówić, a potem. Rozwiążesz to po drodze. Lena ze zdziwieniem spojrzała na Olę. To ty to mówisz? A co w tym złego? Tak, zawsze byłam przeciwna kłamstwu, ale to dla dobra dziecka i dla ciebie. Teraz sama jesteś jak bezradne dziecko, połóż się, a ja zadzwonię do dziewczyn, może ktoś coś ma na oku. Rano Lena obudziła się, gdy Oli już nie było. Na stoliku obok łóżka leżała kartka z numerem telefonu. Na dole było napisane bogaty, chory. Pilnie potrzebna opiekunka i towarzyszka. Widocznie mieszka sam. Zadzwoń, głos mężczyzny po drugiej stronie słuchawki brzmiał żwawo. Zadał Lenie tylko kilka pytań, a potem powiedział, jeśli opieka nad prawie nieruchomym człowiekiem was nie przeraża. Przyjedźcie, dogadamy się na miejscu. Gdy zobaczyła dom, w którym miała czekać, zaparło jej dech w piersiach. Był duży, wręcz ogromny i bardzo stylowy. Ochroniarz przeprowadził ją do środka, a Lena poczuła atmosferę bogactwa, które ją otaczało. Po 5 minutach pojawił się sam gospodarz domu. Dzień dobry, nazywam się Michał Juriewicz. Jak widzi pani, została mi tylko głowa i jedna ręka. Druga prawie nie funkcjonuje, a nogi. Cóż, nie będziemy o tym smutnym. Proszę usiąść. Michał Juriewicz okazał się bardzo interesującym i inteligentnym człowiekiem, a przy tym niezłym psychologiem. Po pół godzinie Lena ze łzami w oczach opowiedziała mu całą swoją historię. On słuchał uważnie, od czasu do czasu kiwając głową. Leną, nie załamuj się. Jak to brzmi surowo, ale nie jest pani pierwsza i, niestety, nie ostatnia. To się zdarza. Naiwność w naszym świecie stopniowo odchodzi, ale jednak istnieje. Zróbmy tak, wezmę panią do pracy na miesięczny okres próbny. Jeśli się do siebie dopasujemy, świetnie, a jeśli nie, będę starał się pomóc pani w czymś innym. Lena słabo się uśmiechnęła i otarła łzy. Oczywiście, będę się starać z całych sił. I Lena rzeczywiście starała się z całych sił. Po pierwsze, przygotowywała dla Michaiła Juriewicza pożywne posiłki, oczywiście, narzekał, ale i tak jadł. Pewnego dnia przyznał się.
Że zaczął czuć się dużo lepiej i nawet przestał mieć koszmary. To było dla niego bardzo ważne. Czy często masz koszmary? Zapytała. Niestety tak. W tej wypadku, w którym zostałem ranny, zginęła moja żona. Jej krzyk wciąż brzmi mi w uszach. Lena delikatnie przytuliła się. Przepraszam, nie chciałam przypominać ci o tym. Nie, Leno, nie przepraszaj. Nigdy o tym nie zapomnę. Wszystko w porządku. Lepiej powiedz, zarejestrowałaś się, wszystko dobrze. Lena uśmiechnęła się. Michał Juriewicz szczerze martwił się o jej dziecko, jakby to było jego własne. Ostatnio często spędzali wieczory razem, pijąc herbatę w salonie, rozmawiając i oglądając filmy. Czuła się tam tak swobodnie, jakby była we własnym domu, a nie w cudzym. Lena znalazła w internecie ciekawy kurs ćwiczeń i codziennie zmuszała Michaiła Juriewicza, by ćwiczył. Jego lewa ręka działała dobrze, ale prawa ledwo się poruszała. Okazało się, że tuż po wypadku, w którym odniósł liczne obrażenia, przeszedł udar, co doprowadziło do takich skutków. Rozumiała, że mężczyzna nie dba o siebie i bardzo chciała choć trochę mu pomóc. A jeśli się nie uda, to chociaż złagodzić jego samotność. Lena była w 7. miesiącu ciąży. Michał Juriewicz zadbał o wyprawkę dla jej syna i postanowił, że to właśnie tu ma wrócić z porodówki. Pewnego dnia Lena karmiła mężczyznę śniadaniem, gdy na moment odwróciła się do kuchenki, a jego krzyk sprawił, że aż podskoczyła. Lena, Lenoczka, patrz! Szybko się odwróciła i zastygła. Po raz pierwszy od ich znajomości Michał trzymał łyżkę w prawej ręce i nawet kilka razy podniósł ją do ustęp. Lena zaklaskała w dłonie z zachwytu. Ach, udało nam się. Sprawimy, że nogi też zaczną się ruszać, ale bez żadnych opuszczeń. Michał skinął głową, ale zaraz zapomniał o owsiance, wciągnięty w fascynujące poruszanie palcami i uśmiechając się. Lena surowo powiedziała, jedz owsiankę. Skinął głową i szybko skończył posiłek. Wieczorem Michał Juriewicz zapukał do jej pokoju. Leną, przykro mi, że muszę cię prosić o dodatkowy wysiłek, ale jutro przyjedzie mój siostrzeniec na kilka dni. Czasem odwiedza wujka, ale tylko wtedy, gdy potrzebuje pieniędzy. Nie mam do niego pretensji, nie mam nikogo innego. Młodzi ludzie nie są sentymentalni, dla nich ważniejsze są pieniądze. Przygotuję pani coś pysznego. Lena skinęła głową. Oczywiście, Michaile Juriewiczu. A ile lat ma pański siostrzeniec? Żebym wiedziała, co przygotować. Dzieci bywają kapryśne, dzieci, zaśmiał się Michał Juriewicz, niech to będzie dla pani niespodzianka. Jutro zobaczy pani i pozna go. Kropka. Cały dzień Lena spędziła w kuchni, od samego rana. Postanowiła przygotować danie.
Które spodoba się zarówno dorosłym, jak i dzieciom. Być może gospodarz urządził jej taki egzamin. Lena zauważyła, że Michał Juriewicz był zdenerwowany, choć starał się wyglądać na obojętnego z powodu przyjazdu siostrzeńca. Gdy rozległ się dzwonek do drzwi i Michał Juriewicz poszedł otworzyć, Lena postanowiła wycofać się do swojego pokoju. Stół był nakryty, wszystko było pod ręką i nie chciała przeszkadzać. Słyszała głosy, więc wszyscy już zebrali się przy stole. Nie minęło więcej niż 15 minut, gdy Michał Juriewicz pojawił się w drzwiach. Leną, nie myśl, że możesz się tu ukryć. Chodź do nas do stołu. Tym bardziej, że mój siostrzeniec bardzo chce poznać tę, która tak łatwo radzi sobie z moim niełatwym charakterem. Ależ ma pani wspaniały charakter. Lena postanowiła, że usiądzie tylko na 5 minut, popatrzy, co można by jeszcze sprzątnąć ze stołu, co dołożyć i wyjdzie. Wyszła i stanęła. Kostia. Przy stole siedział ten sam Kostia, jej Kostia, który w jednej chwili stał się obcym. Nawet się cofnęła, ale Michał Juriewicz złapał ją za rękę. Jego oczy błyszczały. Poczekaj, Leną, czy chcesz powiedzieć, że mój siostrzeniec Kostia to ten młody człowiek? No proszę. Kostia zerwał się ze stołu. Co ty tu robisz? Dlaczego szukałaś mojego wujka? Czy liczysz, że coś ugrasz? Nawet nie myśl, nic z tego nie będzie. Lena kręciła głową. Nie wiedziałam, że to twój wujek, Kostia. Jak ty mi już w końcu dokuczysz? Tylko z tobą się związałam. Wujku Misza, wyrzuć ją, ona jak rzep. Lena zakryła twarz dłońmi i rzuciła się do pokoju. Wbiegła, zatrzasnęła za sobą drzwi i zaczęła szybko pakować torbę. Gdy prawie skończyła, dziecko w brzuchu zaczęło gwałtownie protestować i Lena upadła na łóżko, by kolejny raz wybuchnąć płaczem. Słyszała, że w salonie wywiązała się kłótnia, ale jej to nie obchodziło, jak tylko wszystko się uspokoi, wyjdzie. Albo zdrzemnęła się, albo po prostu zgubiła poczucie czasu, ale gdy drzwi jej pokoju się otworzyły, na dworze już się ściemniło. Lena ze strachem spojrzała na Michaiła Juriewicza, który spokojnie na nią patrzył, a potem przeniósł wzrok na jej torbę. Mogę zapytać, dokąd się wybierasz? Jak to dokąd? Kostia, wasz siostrzeniec. Nie mogę tu zostać. Chcę tylko, żebyście wiedzieli. Nie miałam pojęcia, że możecie być jego krewnymi. Leną, wierzę ci. Kostia już wyjechał, mieliśmy bardzo poważną rozmowę. Proponuję, żebyś dziś odpoczęła, a w nocy pomyślę, co dalej robić. Jak rozumiesz, twoje dziecko jest moim prawnukiem i nie pozwolę, by jego matka włóczyła się bez celu. Rano, gdy Lena się obudziła, Michał Juriewicz już na nią czekał w kuchni. Było widać, że nie spał, ale Lena zauważyła jeszcze coś. Pewnie trzymał filiżankę kawy w prawej ręce, a drugą nogą nerwowo kołysał. Leną, wszystko przemyślałem. Pozostało tylko, żebyś się zgodziła.
Musimy się pobrać. Tylko w ten sposób będę mógł być pewien, że u was wszystko będzie w porządku. Rozumiem, że jestem od ciebie o 20 lat starszy. Ale możemy nie żyć jak mąż i żona. Jeśli cię poślubię, to będzie naprawdę. Minęło 5 lat. Tato, tato. Michał, zachwycony nowymi huśtawkami, odwrócił się do syna. Co się stało? Mamy, jest jej źle. Michał Juriewicz pospiesznie skierował się do domu. 2 lata temu doszedł do zdrowia po chorobie, a od roku aktywnie uprawiał sport, aby już nie ulegać dolegliwościom. Lena siedziała na kanapie, blada i przestraszona, patrząc na niego. Leno, co? Lena zagubiona uśmiechnęła się. Misza, chyba niedługo zostaniesz tatą. Michał ze zdziwieniem wpatrywał się w nią. Leno, naprawdę. Bardziej serio nie może być. Michał Juriewicz potarł nasadę nosa. Lena patrzyła na niego z pytaniem. I nagle powiedział, musimy kupić większy dom. Moje dzieci muszą mieć wystarczająco dużo miejsca. Potem rzucił się, by ją przytulić. Jesteś najwspanialszą kobietą na świecie, bo wciąż sprawiasz, że jestem coraz szczęśliwszy. Lena wtulała się w niego. Nie, to ty jesteś najlepszym mężczyzną. Bo tylko przy tobie poznałam, czym jest szczęście.